Uwaga, przejazd! Kierowco, mój pociąg załącza ci czerwone, migające światło, sygnał dźwiękowy oraz zamyka rogatki. Widzę, że wszystko jest ok. Co mi wskazuje ten wskaźnik? Jest on swoistą klapą bezpieczeństwa, moją i twoją, ponieważ jakby były dwa poziome światła pomarańczowe lub ciemna tarcz, przystępuje się do hamowania pociągiem i ogranicza prędkość do dwudziestu, tak aby zatrzymać się przed danym przejazdem. W tym przypadku zachowałeś się prawidłowo. Jeśli znajdziesz się między rogatkami, nie panikuj, wyłam rogatkę. One są tak skonstruowane, że można je wyłamywać, żeby zachować bezpieczeństwo. Na dolnym obrazku pokazuję bezpieczną odległość od skrajnej szyny. Jeżeli zatrzyma się czoło samochodu na wysokości słupa trakcyjnego, to wiedz, że twój samochód jest bezpieczny. Widzicie Państwo, większość przejazdów w Polsce zamyka zbliżający się pociąg.
Jeszcze tego do miasta, ten pociąg do miasta wjeżdżał sto sześćdziesiąt na godzinę.
Myślę, że ten krótki filmik pokazany nieco inaczej przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa na polskich przejazdach.